Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony, ponownie Anihilator, a to jest Dark Souls dwa. Scholar of the First Sun. Lecimy sobie tego kowala w końcu. Kawałek mamy do przejścia. Mam sensa włączonego chyba tak. To będzie walka z Pursuerem. Hmm. Przydałoby się jednak wyczyścić najpierw ten pokój. Coś ty zrobił, człowieku. Oj, o, już myślałem, że mnie walnie. Szczęście nie. Jeszcze brakuje damage'a nadal. Znakomicie, przez ciebie będę musiał zabijać pieski ręcznie. Eee, dobra, zrobię to w ten sposób. Nie, on przeżywa to. Będzie słaba walka. No i tę bombę można było zrzucić, to raczej beczkę z prochem. Wtedy te pieski by sobie zginęły same z siebie. Człowieczeństwo? A, dusza. Chyba można na pieskach człowieczeństwa farmić, jeśli dobrze pamiętam. No i co? Tutaj wielkie zaskoczenie, idziemy sobie do skrzynki. O, a tu co? Coś się tam respi z tyłu. No, nie wiem jak to jest dokładnie zrobione, ale chyba on jest na nas wściekły za to, że zabraliśmy mu kruka. Ten kruk teraz jakby, jakby nie patrzeć, to to nam zaczął usługiwać, a nie jemu. I chyba jest nas troszeczkę zły. Oj. Nie, bo jakbyś skastował sobie e, heksę twojego, wtedy można by fajnie ci damage wkleić. Czy, czy też raczej w zasadzie wklejać stamina. No kurde. To ja y, przyspieszyłem z tymi statystykami. Teraz mam problem. Bo nie mam ani życia, ani staminy. No ale właśnie po to chcę zraszować sobie Velstadta. No właśnie, teraz sobie przypomniałem jego imię. Kurde, trochę kijowo. Jestem ustawiony. Jeszcze się glitchuje w tym, dobra. Coś tam się udało mi wszystko wkleić. Wiecie, tam ten jego ruch, gdzie kastuje właśnie te heksy, jest absolutnie bezużyteczny. No i combo. Właśnie nie chcę robić tego komba swojego. Oj, o to zrąbałem. Zdecydowanie za wcześnie jeszcze w złym kierunku. Roll. No i jest, przez to przepłaciłem to życiem. Bezużyteczny ma tamten kastowanie tego zaklęcia, no bo jest całkowicie bezbronny, jak tylko ktoś jest blisko lub tym bardziej za nim. On tam niby się delikatnie obraca, ale problemu nie ma.
Hmm, kurde, trochę kijowo. Miał pójść szybko, a jak zwykle będę ginął milion razy. Eee, czy da się go splądżować tutaj, żeby to jakoś szybciej poszło? Nie bardzo. Jeszcze go rzucę zaraz, tylko żebym sam nie spadł. Dobra. Raz mi sięgnął ten wybuch z dołu. Z jakiegoś powodu. Przeżył. A nie. Tak. A drabina w ogóle jest. Pierwszy raz z niego skorzystam. Zawsze zeskakiwałem na dół. Jeszcze jakiś pies tu jest? Jest jeszcze jeden. Przeżył wyjątkowo. Znowu coś dropnął. A. To nie są kukieł drobić, ale dusze też są spoko. Mm, gdzie ten mój są? Tutaj. O, w tej skrzyni już nie pamiętam. Chyba też jakiś pierścień, co? Yy. Już, już słyszę takie oddychanie spe specyficzne, jak się pojawia. No, jakiś tam damage na początku udało się wkleić. To nie fajnie, że jest przy ścianie, bo raz, że mi się broń odbija, dwa, że ciężko manewrować przy nim wtedy. Proszę, w końcu jakieś dłuższe combo, ale maksymalnie może być czterociosowe. To jest trzy. Jak to było? Trzeba cały czas iść w jego prawą stronę i stronie trzeba rolować? No proszę, faktycznie. Ale teraz to się spóźniłem. Dobra, trzeba się jakoś uleczyć. Jeśli wyjdziemy z tej jakby areny, to on sobie zniknie. Także musimy... Nie możemy uciec za te drzwi. To jest haczyk walki z nim. No ale... Oj, no właśnie znowu kurde kastuję to w niekorzystnym dla mnie miejscu. Proszę, w ogóle o ścianę się rozbijają jego heksy. Bo znowu tak samo się z damage'em wkleiło, jak ostatnio. Mm, stamina może. Proszę, nawet zdążyłem. No jeszcze tak z dwa trzy komba z mojej strony jest po nim. O, może więcej jednak, dobra. Ciężki cios? O, więcej, więcej. Może jeszcze jeden ciężki cios i będzie po nim, co? Nie, jeszcze jeden. I giniesz. Jak to miało na początku wyglądać? Przez co nagle z dwóch i pół minuty zrobiło się pięć. <laughs> Zajebiście mi to idzie. No ale mówię, w dwójkę grałem mało. Czy mało? No, osiemdziesiąt godzin? dziewięćdziesiąt? Coś w tym stylu mam na Steamie. Nie wiem, czy ktoś mnie nie woła. Mam nadzieję, że nie. Dobra. No, akurat z nimi się w miarę łatwo walczy. Chociaż oni lubią rozwalać beczki, te, które wybuchają, i to będzie już problem. Mam nadzieję, że to się nie stanie. To w ogóle miejsce lubią ludzie inwajdować, więc trochę się bo boję akurat tego. Jak wiemy, mój internet nie jest zbyt dobry, tym bardziej, że gram wieczorem. Jest najgorszy. Wieczny klucz. Siema.
I don't know you, and you don't. Things are better that way. <laughs> You are an odd one. Normally, people keep a safe distance when they see this mask. I'm called Lucatiel. From the land of Mirrah to the far east, across the mountains. They say Drangleic brim, and so I came to claim my... But what a strange place.
No ale jak mówiłem, będziemy słuchać wszystkich dialogów, także trochę na tym czasu stracimy.
One indeed. I've always... Well, you've made a point of engaging me. I can see that you are mid-journey. If you require assistance, I will help you. I come from Mirrah, a land of knights. My sword, don't hesitate to call upon me.
Hmm.
Where are an odd
Okej. No chcę zrobić jej questline, czemu nie? Ogólnie jeśli chodzi o dostawanie przedmiotów, to chyba nie dostałem tylko od jednej osoby. Już mi tę maskę. A, nie mam. Może to gdzie indziej się... Tu jest lornetka, no właśnie, to nie jest jedynka. Myślałem, że ma otwartą buzię i wtedy można by memy robić, ale... Ale nie ma. No. Wiadomo, to jest maska, nie jej prawdziwa twarz. Mm, nie tak, tylko w ten sposób. No i to jest chyba pierwsze miejsce w tej lokacji, w której będę musiał z pochodnią wrócić. Żeby tutaj ją podpalić. Dużo odłamek, no właśnie, przydadzą się, żeby te bronie ulepszyć w końcu. Mam problem. Hmm. Nie wiem, czy mówiłem w końcu, ale chodziło mi o Velstadta w poprzednim odcinku. Właśnie jego imienia zapomniałem. Eee, Stagger? Hmm, za późno. Dobra. Było troszeczkę groźnie, ale to pod widownię oczywiście zrobione. <laughs> Nie żebym chciał powtarzać całe to miejsce jeszcze raz. Hmm, żywica złotej sosny przyda się. To chyba w dwójce najmniejsze, zresztą chyba w każdych slosach najmniejsze odporności przeciwnicy mają na błyskawice. Dobrze, że nie rozwalią tej beczki. To, to coś tutaj się tak szybko zamachnął. Okej. Co mu jest? No, chciał się, żeby od tej beczki on jednak odsunął. Może tak, chociaż piromancy zacznie pewnie kastować, co? Okej. Proszę. Nawet udało się uniknąć jakichś tutaj niespodzianek z jego strony. O, widzę, że mogę fajny stagger mu zapodawać. Mam ten pierścień? W końcu? Mam. Ma obrażenia zwiększone zamiast do życia. Tak, żeby nie zrąbać tej beczki. Nie, skręca w bok. Nie. Oczywiście, że zrąbałem. Są jeszcze psy.
Chodźcie piesy, tylko nie rozwalcie mi tej beczki, błagam. No już myślałem, że ją rozwali. Dobra. Może uleczmy się. Pomiń tę beczkę, rozwali się w kurze. Musiał do, z ogniska jeszcze raz tu iść. No to chyba już poza wizją bym sobie zrobił, bo bez przesady. Okej. Mam nadzieję, że mam jakieś wybuchowe te. Rolnąć nie mogę, także dobrze pamiętam. O nie wiem, trochę z tym zabawy. Dobra, może wam cięcie zrobię. Tym. Może nie. Okej. Może troszeczkę bardziej w tę stronę. O, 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 o. I chwila prawdy. W rajcze mam ognistą broń, chociaż nie wiem, czy to nie byłby zgon z mojej strony. Dobra, mam bomby. Gdzie, gdzie, gdzie ty się przesuwasz? Na środku. Okej. Błagam, traf. Idealnie. Także mamy to, co chciałem mieć, czyli ognisko. Teraz tak, od ciebie bieramy pochodnie. Oj. I co z tą pochodnią? Hmm, tutaj musimy koniecznie zapalić to miejsce. W przeciwnym razie chyba nie możemy wejść z nim jakąś interakcję, żeby on coś dla nas wykuł, albo po prostu nie mamy dostępu do skrzyni, na której siedzi. Tam jest jakaś znaczka, nie wiem, migoczący taniec, coś w tym stylu. Także warto. Jest oczywiście kowal, więc przyda nam się. No i co, polutujmy sobie tę skrzynię. Dużo odłamki przydają się na pewno. Musimy ulepszyć w końcu te falkiony. To już niekoniecznie, chociaż może jakąś zbroję sobie ulepszymy. I co, był tu migotek czy coś? Tak, migotek i młot. Mogłem sobie z nim pogadać, zanim podpaliłem to, ale już tak odruchowo. Trudno. Trochę dialogów pominąłem przez to. Czy no, niedużo.
Oh, why can't they all be this? Mm. Mm. We've got shape up. Oh, dear Flame. Flame, Flame, I'm Macduff the blacksmith. So, uh, right now, you imbecile.
Jak widać, bardzo przyjazna osoba, warto mu to dać. Hmm.
What a marvelous ember. You've got. St- give me stones.
No tak. Hmm. Ten topór nie jest taki zły. <laughs> No ale nie będę używać tego ekwipunku, no bez przesady. Tu masz ciekawego? No na pewno masz to ciekawe, masz tego nieograniczone, co ciekawe. Tak, ciekawe, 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 wiadomo. Zaklinanie nam się przyda, ale chyba nie, nie na falkiony, tym bardziej, że póki co nic nie mam. Dokładnie. To wzmocnijmy chyba je. Pięć mam tych kamieni. Dobra, to sobie na razie wzmocnimy tak. Jeden kupimy.
No więcej tak nas niby, no znowu chyba, nie byłoby mnie stać, żeby to jeszcze wzmocnić potem. Okej. Okej. Tak samo są wzmocnione, tak samo. Także D P S-y powinny solidnie wzmocnić. Okej, okay, nie to się robi. Musiałem zbroję sprawić, ale to się... To nie jest jedynka. Pokaż mi tę zbroję. No właśnie, mogę jeszcze ulepszyć. Ulepszę trochę i może będę używać. Także tu już będzie znacznie wyraźniejsza, znacznie wyraźniejszy będzie raczej przychód obrażeń blokowanych przez nią. Tak samo się to ulepsza, co się takie same statystyki to ma. No dobra. W ten sposób może. Także redukcja powinna się zwiększyć. No i tak, na Sentinelów nie będę, nie chcę gałązki na nich marnować, także wracam do Firelink teraz. I będziemy kierować się w stronę Velstadta. Wiadomo, parę odcinków zajdzie, zanim do niego dojdę, a tym bardziej do, zanim go zabiję. No jednak to jest boss na późniejszy etap gry. Gałązkę mamy, bo kupiliśmy, to lecimy. W ogóle odwiedzimy sobie N P C, którego wcześniej pominąłem. Chyba to Bengard, Benhart of Hugo, jakoś tak. Hmm. No, mówiłem już, że nie zrobiłem z nim questline'u odpowiednio dobrze. Grałem za pierwszym razem. Hmm, przez przypadek tak naprawdę. Wiadomo, jak się gra za pierwszym razem, to wszystkie dialogi się wyczerpują i tak dalej. Te questline'y same robią. Ja mam w jedynce i trójce dużo ciężej z nimi jest. Chociaż akurat w jedynce ja niechcący Stigwarda, który teoretycznie był najtrudniejszym questline'em, to zrobiłem go przypadkiem.
I'm in. See that statue? Ah, hey.
Nie wiem, jedynkę jakoś intuicyjnie praktycznie całą za pierwszym razem zrobiłem. Wszystkie praktycznie rzeczy, które powinienem zrobić, jak grałem. No, poza D L C, które całkowicie pominąłem. Hmm, to musimy ich wybić najpierw, żeby nie było jakichś niespodzianek. Hmm, no i tam jest osoba zamieniona w kamień. Bo tu kupiłem gałązkę wcześniej, chociaż i tak by się mi przydała. No proszę, niechcący. Wybiłem go z równowagi. W ogóle twarzy jakoś strasznie mi przypomniałem S C P, tylko nie pamiętam jaką miałem nazwę tego, co się przez ściany przechodzi. Nie pamiętam jak się nazywał. Bo sto sześć to był aniołek, prawda? Więc, więc nie mam pojęcia jak był ten drugi. No wstawaj, pani się wstawaj. To jest piromantka, więc pewnie się przyda.
I've been. Uh, give me. I'm fine.
No, no, no. Um, thank you so much.
Okej, okej.
I still haven't thanked. Well,
Dobrze, że mi pamiętasz dopiero co się widzieliśmy.
so perhaps.
O, dzięki. <laughs>
I was attacked and turned to stone. I owe you my life. Oh. Um, I hate to, but, but do you have any clothing? I'll take anything. Whatever you don't need. Anything at all. Just.
Okej. Dajmy jej cokolwiek. O, mam jakiś duplikat? Nie bardzo. Masz to, baw się. Okej.
I have my very own. His name is Kerillian of the Fold, a famed sor- I was fascinated by sorcery. When he set out for Drangleic, but we were set. I'm rather unskilled, but oddly, what we're fascinated by. Oh, why can't I just? Oh dear, it's hard. I have my very.
Dobra, wyczerpany dialog.
Thank you so
To idziemy dalej. Chociaż najpierw musimy i tak wybić plecy. No to mówiła, że do Manjuli wracał, pominąłem te dialogi. Najpierw plecy. Tutaj dużo życia nawet mają. No tu jeszcze powinien być Estus do wzięcia. E, także opłaca się tu przejść. Zapomniałem, że brama się zamknęła po otwarciu tamtej. Dobra, może najpierw... O wow, to karate widzę, że uprawiasz. No już chyba tak nie zamieniałem w kamień, jak to było w jedynce. Czy zamieniałem, ale... Chociaż nie, klątwy nakładają. One, z tego co pamiętam. Coś innego zamienia w kamień. A, tak jakby pieski. Chociaż... To jest klątwa czy zamiana w kamień? Nie, to jest kamień. Nie wiem, jakoś mi się dziwnie uroiło, że w dwójce one nie zamieniały w kamień. Bo można najpierw ognisko, potem te cele sobie wybadamy. No i przydałoby się wrócić do Manjuli i tego Estusa wziąć, nie? Czy no, najpierw może go podnieść stąd. To jest w celi zamknięty. No tak, ty się respisz. Dobra, mogę... A nie, ta brama jest otwarta? Nie powinna być zamknięta, gdy ta jest otwarta? Nie wiem, jakoś mi się uroiło, że trzeba tą dźwignią manipulować jakoś specjalnie. Okej, mamy fragment butelki Estusa. Tu na górze trzeba jeszcze wyczyścić. To trzeba delikatny parkour. To jest tak, skakanie pod V. No właśnie, skakanie pod V, dlatego wolę pod spacją mieć, tak jak to było w innych Soulsach. No w trójce teoretycznie to jest skakanie z dwójki, ale można sobie wybrać, które się chce, czy na przycisk, czy, czy nie. Siema mordo. No, nic tu nie ma. Mogę zamknąć to, tak żeby... Jak zostawię otwarte, to wtedy on będzie wybiegać, jak będę z tego ogniska się respił, więc wolę zamknąć.
Żyjesz jeszcze? Wcześniej zdechł po tym. Długi miecz. Przecież on miał miecz jakiś? Nie wiem. Wydało mi się, że oni ręką tak biją. To zamykaj te drzwi. Jeszcze na drugą stronę. Hmm. Hmm. Niestety znowu trzeba mnie przeskoczyć. Czym nie jestem najlepszy. No za dużo to nie zrobiłem znowu. Chociaż tego Pursuera udało się zabić w miarę szybko. Tylko jeden zgon w końcu. Wybaczcie mnie, ale naprawdę nie umiem tam wskoczyć. Okej. Mm, dobra. Nie w tej celi, tylko w następnej jest Gyrm. Znowu żyjesz, dobra. Mm, Okej, no nie ma, nie miał, zobaczcie. Jakieś ciało walczy, a nie... W ogóle są chyba z jedynki ci z Blighttown goście, nie? Nie miecz. Ciałem walczył, a nie mieczem jakimś. Dobra, Gyrm. W ogóle przesunąłem go drzwiami. Kurde, tak właśnie nie chciałem, żeby to zrobił. Czy tam w ogóle coś w jakiejś znajdźka? Chyba nie. Ile to ma życia? Będzie chyba największy problem tutaj. W tej lokacji, że wszystko będzie miało dużo życia. Proszę, jednak była znajdźka. Yy, aha, tylko że on rozwalił te drzwi, no dobra. Dobra, wróćmy się mimo wszystko do Majuli. Zróbmy sobie tego Estusa. Mógłbym pogadać jeszcze z tą piromantką, ale ona chyba nie da mi płomienia, co? Dała mi pryzmat, a nie płomień, więc nie sądzę, żeby cokolwiek mi dała. No tak, płomień był gdzieś indziej.
Here, however.
Płomień był po Sentinelu. Okej. Okay. No właśnie, teraz tutaj ten stary sabat. Spróbuję dojść chociaż do następnego ogniska. Mm, sorry, jeśli słyszeliście to beknięcie. Proszę, te drzwi się zamknęły, to może też się zespiły? Tak, zespiły się, a to niepotrzebnie zamykałem to wszystko. No i proszę. To zamknęło wszystko. Mm, kurde, nie pogadałem z Benhartą Viugo. Przydałoby się chyba to zrobić, tylko że on mi to znowu zamknie, dobra. Poza nagrywaniem to zrobię w takim razie. Kurde, nie pamiętałem takiego motywu w tym miejscu. Czy oni, czy to się otworzy dopiero jak... Nie no, powinno się już otworzyć. No właśnie.
Ale to lawiruje. Czy jakbym usiadł przy ognisku, czy oni by się... Nie, nie usiadłbym, są za blisko mnie chyba, co? Mam ochotę ich zresetować, żeby za mną nie szli. To było głupie. Dobra, nie, z tym germem to nie ma sensu. Let's do it that way. Mam nadzieję, że tak działa, tak jak w jedynce powinno działać. Tyle o ile pamiętam. Żeby stracili agro w ten sposób. No, w pewnym sensie działa. Nie do końca tak jak chciałem, ale stracili agro, więc powiedzmy, że jest ok. Yy, tu jest jeden, ale tu chyba, no właśnie, ten się jeszcze agruje. Najpierw go, a potem tego. Tu i tak jest jakiś Fading Soul, so jest jakieś pięćdziesiąt dusz. No właśnie. Mm, tak, teraz chciałbym kamieniami bym rzucać. Wow, trafił. Nie wiem, czy chce mi się ich w ogóle zabijać. Ała, ej, sporo biją tymi kamieniami. Sporo, za dużo. <laughs> Eee, kurde, czy ja zginę od tego upadku? Dobra, nie. Jednak w tym Dark Souls jeden to strasznie dużo się traci od upadku, więc było takie ryzyko. Mm, dobra, żeby ten mnie kamieniem nie trafił przypadkiem. Biegnij, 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 biegnij. <laughs> Tylko znajdźkę zebrać. <laughs> To on nie, nie pobiegł za mną. Dobra. Jeszcze żyje. Może i problematyczne. <laughs> Nieco bardziej niż myślałem, żeby, żeby do tego Velstadta w ogóle dotrzeć. Bo sam Velstadt nie jest trudnym bossem w moim odczuciu. Falchion. Jaki on ma, ma dziwny drop rate. Długi miecz, to jakiś Falchion. O, kamień Krzywarosa, to się przyda prędzej czy później. I co, tu zaraz powinno być ognisko, czy jeszcze, jeszcze kawałek? Dobra. Coś tu jeszcze jest, raczej nie. Mogę w sumie ich zostawić. O tym teraz myślę. Zobaczcie, nie mają żadnych mieczy przy sobie. Dropią miecze. Myślę, no nie żeby co. Miecz, którego zamierzam końcowo używać, też nie dropi z istot, które te miecze używają, no ale...
W sumie takie to jest dziwne, jakby na to nie patrzeć. Dobra, to powiem, fajnie znajdź. Myślałem, że to będą znowu jakieś Fading Soul. Hmm, w ogóle coś takiego. Nie zwróciłem nigdy uwagi na tę kapliczkę. Kapliczkę? Posąg w sumie. Albo postument byłoby lepszym nazewnictwem, chociaż posąg też nie jest złym. Dobra, chciałem tylko tego ogniska dotrzeć. Następnym sobie pójdziemy. Chyba tutaj od razu mogę iść w stronę Drangleic. Mam nadzieję, że to nie ma żadnej blokady, z tego co pamiętam nie było żadnej. Hmm, tam nie, czyli tu albo tu. Którymś z tych dwóch dróg trzeba będzie przejść. Eee, jak spojrzę na szybko. Tak, w tę stronę. No ale to w następnym sobie tam są dosyć denerwujące jednostki. No właśnie, ci panowie co tam maszerują. Nie lubię z nimi walczyć, no ale trudno. W tym odcinku w każdym razie to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć!